Hejka, pamiętacie, kiedy yy, grałam w tego Policemana, ale tryb łatwy? Tym razem będę grać w tryb trudny. W, z pierwszej osoby to jest całkiem trudne. Zapomniałam sobie wyłączyć z pierwszej osoby. Teraz. Czekaj, co? Okej, jest trudnie. A tam w ogóle miałam pójść? Poczekajcie. Gdzie ja mam iść? Tak to w łatwym to tam szedłam. Okej. Już wiem, że to trudno. Żartują sobie teraz ze mnie. Nie, wiedziałam, że ja tego nie zrobię. Nie no, i jeszcze w laser. Wcześniej to było... Jeszcze rok temu ten trudny był zdecydowanie łatwiejszy, bo widziałam innych, innych filmy, jak grali w to. Dlaczego nie mogę zmienić z drugiej osoby? Nie. To zajmie mi z tysiąc lat. Co to ja cofnę, kiedy ja to zrobię, ok? Okej, w końcu ja to zrobiłam. Nie, to jest... Wcześniej to były bomby na tym. Jak tam były? Wcześniej były tutaj bomby, jak teraz tu. Nie widzę, gdzie ja idę. Czy ja idę na te bomby, czy nie? Okej. Okay. Nie, nie policjant. Okej, niech on pójdzie sobie tam. To będę mogła pójść. No on jest za blisko. Tego guzika. Skryję się trochę. Nie prutaj. Jak nie wiesz, policjancie, to ja robię filmik na YouTube. Nie prutaj tu.
Jezu, zawsze się tego boję. A muszę klikać od nowa? Czekaj. Muszę zobaczyć, czy jest na czerwono. Tak, jest na czerwono. A to idź, policjancie. Jezu. Idź, idź, idź. Tam, idź. Dobrze. Dobra. Okej, znowu się przestraszyłam. Dobra, za to on będzie musiał iść tam, gdzie on teraz jest. Proszę, żeby mnie nie złapał na schodach. Jest. Okej, teraz widać noworoczne zmiany. Nienawidzę tego. Yy, muszę od nowa czekać aż tak długo. Okej, cofnę, kiedy będę gotowa z tym, okej? Okej, zrobiłam. Było trudne, ale dałam radę. Jakoś. Wiem, że tak naprawdę to, to jest, są te drzwi, ale tak na bekę zrobię wszystkie. Dobra. Jak była Wielkanoc, to tutaj się zbierało jajka i tutaj było jedno jajko, to co pamiętam. Dobra. Wcześniej tą łopatą w ogóle nie umiałam kopać. Tu. Halo, to sama mi zrobiła, że upadłam. Nie sama teraz spadła. Tak to bym teraz e, zrobiła już tam tu. Jak ja mam to zrobić? Nie no, spaliłam się. Nie. Od razu weszłam w tą lawę, jak się skończyło. Nie. Nie będę tego robić. Jest. Jeszcze trudniejsze. Ja to co miałam zrobić, te skoki. Jak widzicie. Jezu. Dlaczego tru- wziąłem trudne?
Nie no. Okej, leć, kula. Halo! To powinno mieć checkpoint. Mam? Mm, poczekaj, co? A, mam jednak. Okej. Szybko. Ja nawet tego nie dotknęłam. Jezu. Jest. Nie. Tylko nie pułapki. No to idź. Ale policja mnie... Nie no. Zawsze na tym umieram. Idź gdzieś indziej. Jednak był w dobrym miejscu. To jednak ja źle czekam. Dobrze, że chociaż tam tego nie muszę robić, co jest tam. Okej, idź. Policmenie. Idź, dobra. Idź tam. Dlaczego to jest zamknięte? Nie gadajcie, że na hard to jest te hard, że trzeba to zrobić z tym. Nie. Nie no, tego ja nigdy nie zrobię. No dobra, zatrzymam to i zrobię to, kiedy ja to zrobię. A jednak to jest otwarte, tylko trzy razy musiałam to otworzyć. Aha. Nie.
Jak ja mam to zrobić? Powiedzcie mi. Nie no. Zatrzymam i zrobię, kiedy ja to zrobię.